Siema dzięcioły, witam was wszystkich na filmie tym, bo nie innym. E, o czym będzie film ten? No, o czym ma być? O tym, kiedy promocja na Rio. Rio się nawet nie zaczęło, ja już o promocji robię, bola Boga. No nie będzie długi film, bowiem tyle. Po pierwsze, to wiem, że ona będzie. Zawsze jest. Znaczy mogą nie zrobić, ale no by se, nie wiem, to w ogóle by, by wtedy chyba nic nie zarobili. Nikt by na tym nie zarobił, poza tym, tymi, którzy by to kupili. Więc no, no oby nie było. <laughs> Ale nie no, raczej będzie. Mm, na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, to po pierwsze. Po drugie, e, wydaje no, no na sto procent po finale. To, to jest dru- druga rzecz. No daty wam nie powiem, bo nie wiem, jaka będzie data. Ale wydaje mi się, że od, od pięciu dni po finale, od pięciu dni po Po trzydzieści. Po trzydzieści dni po finale. No, coś takiego, tak mi się wydaje. No bo os ostatnio akurat było bardzo krótko, y, Sztokholm był tak średnio, z, chyba było siedemnaście dni czekania na promocję, albo coś, no chyba siedemnaście dni było czekania. E, Antwerp to w ogóle były chyba cztery albo pięć dni, albo coś takiego. No było bardzo, bardzo niedługo. Także akurat no, wydaje mi się, że no, no nie ma co więcej o tym mówić. Co mam datę przewidywać? Mnie to i tak nie idzie. Ważne, że będzie po finale, no tyle. A ile będzie trwała? No zobaczymy. W sumie najmniej istotna ta e, informacja. Znaczy dlaczego? Bo to też jest ważne. Ja mam Rio w dupie, więc dla mnie to nie jest istotna informacja. Dla osób, które na pewno są zadeklarowane, że chcą w nie inwestować, to jest istotna informacja, no ale dla mnie osobiście nie. W ogóle dlaczego Krimbo ma niezmienioną naklejkę? Panie Krimbo, a tu niby jest zmieniona, a tu co? A, a mi się buguje coś chyba. No tak to jest. Jak się nie dofinansowuje systemów i, i rynek jest zlagowany przez cały dzień. No, pewnie, że tak. Pewnie. No. Także co? No po finale, no, no co mam wam więcej powiedzieć? Ja, ja nic więcej nie wiem, ok? Weźcie, wejdźcie na GamerPay, ok?